Zaczynamy filmiki z G2, G4.
No i patrzę na światło.
Oczywiście G2 Master, nie jakaś G2. Dobra, powiedz pierwsze wrażenia twoje. Co byś wolał?
To znaczy w zależności od jazdy. Ta jest ostra, szybka, szarpie, wyrywa po prostu do przodu. Bardzo żylety, ostre hamulce ma, ale dek jest dla mnie ten wygodniejszy, bo jest jakby dłuższy. Rozstawienie nóg jest jakby takie w dalszej odległości między jedną a drugą nogą.
Aha, bo jesteś niższy, nie?
Tak, a ta jest za to elastyczna, płynna, ma szerokie opony, jest miękka i bardzo tak stabilnie, płynnie hamuje. No i tak
Fajniejsza, co? Na dojazdy do pracy, co byś wolał? G4, co?
myślę, to by wolał na dojazdy do pracy, a tą tak bardziej rekreacyjnie, wyczynowo w teren.
W teren, co? Dla zabawy, nie?
Dokładnie, tak.
Dobra, no to jedziemy.
To jedziemy.
Zamiana teraz. Ja pojadę na G4, jedynie co tutaj dołożyłem, no to gripy zmieniłem i lusterko z AliExpress. Także jedziemy sobie.
Jedziemy.
Zaczynamy jazdę. Masz zadanie, pojechać tędy, prosto. Oj, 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 dobra. No dawaj. Próbuj.
No co, ja jadę na górę, nie?
No.
Uwaga.
Oj, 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 oj. Ledwo, ledwo moja.
No, na parku idzie,
Ten jeden silnik to średnio przy tej wadze. Oj, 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 oj. No ale G4 to nie jest hulajka pod teren. Ona tu się męczy na takim czymś. Cierpi. O.
Zamiana teraz.
Lusterko można sobie przechylać, nie?
No. Co myślisz, co lepiej sobie dało radę na tą górkę? Master, co?
Master.
Ta się męczyła, sam zobaczysz.
Master, ale no master jest bardzo wyrywny, większych umiejętności wymaga.
Myślisz?
To możesz od razu powiedzieć. Ja nie wiem, jak ona jest ustawiona.
Dobra. Zjedziemy teraz na dół i powiesz mi, jak to ci się jedzie po takim gorszym terenie.
Dobra.
Dobra. Lepiej sobie radzi. Nie męczy się tak po takim gorszym terenie. Można po szutrze lecieć. W kupę nie wjechać. Uhuhu. <laughs> Jak? Ale skacze. Dobra, jestem na masterku. <laughs> Nawet 10-calowe opony nie pomogą na taki piach. <laughs> Kurde, jakby wydali tu 11-calowe. Może kiedyś. Aha.
Oj, zgubiłem.
To taka, czujesz, że masz taką platformę, szeroką, stabilną taką platformę. No,
No dobra, co teraz zamiana? Tylko ci tu wyłączę jeden silnik.
no tak.
Zgubiłem ojca.
W jednym silniku to też można spokojnie do pracy dojeżdżać i jest okej, tak?
Taka bardziej uniwersalna chyba, co?
Uniwersalna bardziej, tak. A ta bardziej terenowa, to ta to ma te grubsze opony chyba.
Która bardziej, ta? Nie no, ta jest do miasta typowo, co ty?
Jest czwórka?
No, no zobacz na bieżnik.
A, no tak. No co, jedziemy?
No prosto, powolutku.
Tam ma taki miękki start, nie? I te zawieszenie jest takie mięciutkie. Aż za miękkie moim zdaniem. Przy mojej wadze 90 kg to aż dobija do końca. Prosto, no. Właśnie G4, jak jest taka droga jak tutaj, bardzo przyjemnie się jedzie. Ona mknie, nie męczy. Myślę, że 15 km w jedną stronę na luzie zrobi przyjemnie. Po 15 km w masterku to trzeba brać jakąś maść na ból dupy. Strasznie dzisiaj wieje, więc te prędkości też nie są takie w 100% wykorzystane ten potencjał. Dobra, tutaj polecimy trochę szybciej. I hamuj. Ready? Let's go. Nie, no i właśnie to jest to, jak się ma porównanie i ma się 1,84 m, to się człowiek męczy na masterku na takiej drodze. Nie ma tej przyjemności. Zobaczcie, jak ona przy dużym wietrze, jak mi lata, nie? Bardzo niebezpieczne. Jest tylko większy wiatr i ona o, wobluje. O właśnie.
Na takie dojazdy do pracy, na zakupy gdzieś tam jest stabilna.
To nie jest niestabilna przy takim wietrze. Rusza tą kierownicą, lata.
Znaczy ta jest bardziej wyczynowa jednak, faktycznie, no. A ta się jedzie, ta platforma płynie. Płynie się po prostu. No tak to wygląda, no.
Bo fajny jest ten efekt mielenia, nie? Kół, ale on męczy po jakimś czasie.
Ale tak, wyżej jedziesz, wyższe te opony, masz lepszy punkt widzenia.
Dobra.
Zobacz, o ile ja jestem wyżej, to ja oglądam drogę przed sobą, jakbym w terenówce siedział.
No tak bezstresowo się na nie jedzie, nie?
Wysoko. No, bezstresowo. Miękko bierze te nierówności wszystkie, które tutaj są.
Właśnie jestem zdziwiony, bo wcześniej, jak nie miałem porównania, to ta mi się wydawała taka spoko na taki teren, ale ona się nie jest dobra na asfalt.
Aha.
Tu trzeba dużo rzeczy pozmieniać, żeby ona była taka stabilna jak ta. Ta spoko w teren, na asfalt się nie nadaje moim zdaniem. Trzeba dorzucić amortyzator skrętu, bo strasznie jest niestabilna i męcząca. Jak ktoś jest wyższy, to się zamęczy na niej, na dłuższe.
Bo trzeba na niej więcej pracować.
A ta jest bezproblemowa pod asfalt, ale męczy się za to w gorszym terenie. Jakaś górka, nie? Wzniesienie jest, to dużo traci mocy.
Natomiast na asfalcie nie potrzeba szukać tego środka ciężkości, nie balansować, bo się siedzi na takiej stabilnej platformie i kierownica trochę 5 cm może do góry.
No dobra. Zapraszam do subskrypcji, wbijania na grupkę Hulajnogawka i na TikToka. Nara, mordeczki.